Siemano widzowie, witam was w spontanicznym odcinku, bo miałem wypadek, no nagrywałem, jak jechałem do tartaku, ale coś się chyba nie nagrało. Ale mi głowa i ręka boli, ja nie mogę. Władek leży z przyczepą w rowie, była straż pożarna, są tajniacy, jest policja, pogadałem z nimi. No ja nie idę do szpitala, bo na szczęście to jest lekkie stłuczenie, tylko lodem obkładać. Ale trzeba chyba Władka wyciągnąć. Ja jeszcze się tylko dowiem, czy ktoś przyjedzie, czy mam sam go wyciągać i zaraz do was się odezwę. Dobra widzowie, lecimy po 60, bo będzie trzeba to wyciągać. No niestety mi nie pomogą, ale jakoś dam radę. Tam podobno mają jakieś sprawy tam na głowie już. Dobra, dam radę. Ojejku, widzowie, naprawdę nie wiem, co się stało, bo mało pamiętam. Jedynie pamiętam to, że jechałem i po prostu gdy wyjeżdżałem na to skrzyżowanie, zagapiłem się w prawo, bo patrzyłem w prawo i w lewą stronę i coś przykuło moją uwagę. No i później już nic nie pamiętam. Aha, skończyłem orać, bo... Znaczy nie skończyłem właśnie orać. Więc dobra, jedziemy tym ciągnikiem. Odstawiamy pług. Tu nawet... A dobra, tutaj nie będziemy odstawiać. Ja już wszystko przygotuję i zaraz do was wracam. Dobra widzowie, ja już jadę z tym ciągnikiem i z tą belką. Nie wiem, co to będzie. Wyciągniemy Władkę z rowu, spróbujemy go odpalić, ale nie spodziewałem się, żeby po prostu działał. Mam nadzieję, że jest dalej. O, kolejny był wypadek. Mam nadzieję, że jest. Jest. Dobra, trzeba jakoś to wycofać. Sensownie. Dobra, ja to po prostu pociągnę, bo tu się... To jest, bo ta tabelka jest trochę też zbagowana. Jest oczywiście mniej zbagowana od linki, która sama jeździ. Ale no to ta też jest trochę zbagowana, powiem wam. No nie wyjeżdżaj mi, baranie. No i co żeś zrobił? No i co żeś zrobił? Patrz. Dobra, to sobie zjedziemy do rowu. Ja sobie to ustawię gdzieś, żeby go... No.
Dobra, zobaczymy się, jak po prostu to podczepię, bo za dużo czasu mi to zajmie. No okej, ja już to podczepiłem, teraz trzeba go jakoś wyciągnąć. Damy radę, nie wiem. Mam nadzieję, że stanie na koła, bo... Oj, oj, oj. Co, może odczepię przyczepkę? Bo ta przyczepka go trochę obciąża, przez to nie może stanąć na równe nogi. Dawaj, jedź, Władziu. Spróbuję trochę wycofać. O, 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 o! Dawaj, dawaj, dawaj. Piąteczka i jedziemy, dawaj, dawaj. Kurde, no patrzcie, jaki skurczybyk. Dawaj, jedziesz, jedziesz. 60 power. Czekajcie, wycofam. I do przodu z całej siły, widzowie. Z całej siły udało się. Udało się, widzowie. Jest. Super. Dobra, spróbujmy go odpalić. Nie idzie, kurde. Ojej, dobra, trzeba będzie go jakoś przetransportować, więc ja zadzwonię po jakiś transport i zaraz się zobaczymy, dobra? A wiecie co, widzowie? Zdecydowałem, że ja go po prostu zawiozę do domu. Zaciągnę bardziej. No przyjeżdżajcie, ja nie mogę go tak ten. No Jezus. Wyciągnę też przy okazji przyczepkę. A to mogę... O. O Jezus. Ciężkie. Och, dobra. Co jest? Czemu się nie da podczepić? O, teraz się da. Dobra, i trzeba go jakoś zawieźć. No. No i trzeba jakoś jechać, no kurde. Wiecie co, widzowie? Zobaczymy się, jak ja już dowiozę to na gospodarstwo, bo to ma naprawdę długo zajdzie. Dobra, widzowie, ja już jestem, znaczy prawie jestem. Zostawiłem sobie tam na razie przyczepkę, bo po prostu szybciej jest go tak transportować. I to o wiele szybciej.
W ogóle po kilku latach w końcu mi skrzynkę pocztową zamontowali. W godzinę to zrobili, więc bardzo polecam moją gminę. Aha. Więc ja sobie tu zostawię tego Władka i po prostu ja dzwonię po jakiś transport, żeby go zawieźli no do jakiegoś mechanika, nie? Bo ja tego sam nie przetransportuję, ani nie naprawię, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ten pan już przyjechał.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Widzowie, my to załadujemy, znaczy tego jakoś załadujemy chyba za pomocą lin i bo ma pan jakieś tam, tak?
Tak, oczywiście, są liny.
No to my tam, no to dobrze, no to my tam załadujemy i zaraz się widzimy.
I łańcuch też nie.
My widzowie już to załadowaliśmy z panem, także do widzenia.
Widzenia. Miłego dnia.
Dziękuję. Pan właśnie pojechał i ja zaraz będę dzwonił do tamtego warsztatu, gdzie się umówiliśmy, że zaraz pan przyjedzie z traktorem, więc dajcie chwilę czasu, ja zrobię cięcie i zaraz wracam. Dobra widzowie, ja już tam dogadałem. Co to jest? Jakieś latające sarny. Co to jest, widzowie? No to nieźle. Dogadałem się tam, znaczy zadzwoniłem, że zaraz przyjadą, bo to jest tam w sklepie ten warsztat. To jest bardzo dobry, bardzo dobrze oceniany. No i tam wszystko im wytłumaczyłem i później przyjechał gościu. Jak widać go już nie ma, to sobie zamknę bramę. I idę do domu, no bo co mam? Wystarczy mi tylko czekać na informacje. Zobaczymy, ile mnie wyjdzie ta naprawa. Zaraz w sumie przyjdzie telefon. Mówił mi gościu, że jak to zobaczy. Czekajcie, bo chyba dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To ile będzie ta...
Pan jest od tego całego Władimirca, co się rozwalił.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No to mam dla pana i dobre, i złe informacje.
Szybko, bo... Proszę pana szybko mówić, bo zaraz mi się skończy czas.
Dobra, dobra. Dobra informacja jest taka, że nic się za bardzo, znaczy, że tył się nie uszkodził za bardzo, ale złą informacją jest to, że niestety dosyć mocno się uszkodził silnik.
Mhm. Aha.
I szkody gdzieś wyniosą około, może około 15 tysięcy, 10.
O kurde, no to nieźle, panu powiem.
Ale to jeszcze jest do zobaczenia, czy wszystko jest uszkodzone i czy da się coś z tego w ogóle zrobić, bo no w stanie przód jest dosyć opłakanym.
Mhm. Mhm. No to dobrze, no to...
No więc to ja już się rozłączam.
No ja też, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
W ogóle patrzcie, widzowie, zworkowałem sobie jedzenie dla kur i mam tyle worków. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.